Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Kochanowskiego z ulicą Hallera. To właśnie teren aktywności pana radnego Krzysztofa Ziai, przewodniczącego zarządu osiedla Kochanowskiego. Właśnie na jego wniosek powstają tutaj cztery nowe przejścia dla pieszych, grubowarstwowo malowane, oczywiście także z odcinkami chodników, specjalnymi oznakowaniami. Bardzo się cieszę, bo to podniesie bezpieczeństwo ruchu pieszych, szczególnie ruchu pieszych na tym terenie.
Panie prezydencie, cieszę się, że zadeklarował pan wykonanie tych prac, ale cieszy mnie także fakt, że prócz tego, o czym pan powiedział, zostaną tutaj wyremontowane nowe chodniki. Te przejścia, o których pan mówił, zostaną w sposób ekstra doświetlone, poprawi się znacząco bezpieczeństwo i co ważne, proszę państwa, pojawią się tutaj dwa radary, które będą pokazywały, z jaką prędkością poruszają się mieszkańcy. Z całą pewnością ten cały zakres prac wpłynie zasadniczo na poprawę jakości i bezpieczeństwa funkcjonowania w tej części miasta.
Dziękuję bardzo panu radnemu za inicjatywę.
Dziękuję, panie prezydencie.